Patrz jak syna w grzechu tonie, ja Rafi płynę pod prąd. Każdy wers to świadectwo, a nie marketingowy swąd. Chcą mieć złoto na klipie, ja mam wiarę w treści słów. Oni liczą swoje pliki, ja szlifuję rymy znów. Ich przekaz jest jak wydmuszka, w środku tylko pusty dźwięk. Moja muza to otucha, co ukoi każdy lęk. Oni gonią za pokusą, ja wyznaczam własny szlak. Zamiast gadać o mamonie, daję prawdzie jasny znak. Chcą być w radiu co godzinę, z refrenem, co wpada w trans. Ja buduję swą świątynię, to jest mój duchowy alias. Ich kariera to iluzja, co rozpłynie się jak dym. Moja sztuka to infuzja, co na zawsze będzie w tym.
To nie rap dla manekinów, co powtarza pusty slogan. To jest Rafi dla pielgrzymów, którym w duszy Stwórca woła. To nie taniec dla milionów, co zagłusza serca bicie. To jest manifest patronów, co rap traktują jak życie.
To nie rap dla manekinów, co powtarza pusty slogan. To jest Rafi dla pielgrzymów, którym w duszy Stwórca woła. To nie taniec dla milionów, co zagłusza serca bicie. To jest manifest patronów, co rap traktują jak życie.
Widzę klony bez oblicza, każdy z nich jak Kain brat. Ich technika jest tak licha, że aż szkoda na nią pad. Autotune im skleja wokal, bo bez niego fałsz i zgrzyt. Ja na żywo daję ogień, to jest mój sumienia byt.
Oni piszą tekst w kwadrans, byle zgadzał się im hajs. Ja nad kartką spędzam całą noc, by poczuć łaski czas. Ich historie są zmyślone o problemach z pierwszych stron. Moje blizny są wrobione w każdej wersji, każdy ton. Chcą poklasku od gawiedzi, co nie kuma, o co gram. Ja chcę dotrzeć do pasterzy, co rozumieją ten kram. Ich sukcesy są na chwilę, jak na wodzie kruchy lód. Ja buduję coś na skale, chociaż czuję wieczny głód.
To nie rap dla manekinów, co powtarza pusty slogan. To jest Rafi dla pielgrzymów, którym w duszy Stwórca woła. To nie taniec dla milionów, co zagłusza serca bicie. To jest manifest patronów, co rap traktują jak życie.
To nie rap dla manekinów, co powtarza pusty slogan. To jest Rafi dla pielgrzymów, którym w duszy Stwórca woła. To nie taniec dla milionów, co zagłusza serca bicie. To jest manifest patronów, co rap traktują jak życie.
Niech się śmieją, że nie modny, że nie pasuje do list. Ja mam w sercu dar pogodny, jestem czysty niczym list. Nie sprzedałem swej idei za garść srebrnych monet brzęk. Wolę ciszę w mej kaplicy niż stadionów fałszów dźwięk.
Oni mają sztab od wizerunku, co im tworzy sztuczną twarz. Ja mam tylko lustro w domu, które mówi: wiarę masz. Ich muzyka to produkt, co ma termin ważności, a mój rap to jest kondukt, co prowadzi do światłości. Więc ty spytasz, gdzie jest prawda w tym zalewie marnych kopii. Odpowiadam bez wahania, ona w moich rymach śpi. Rafi kładzie fundamenty pod hip-hopu nowy dom, gdzie nie liczy się bild złoty, tylko słów potężny grom.
To nie rap dla manekinów, co powtarza pusty slogan. To jest Rafi dla pielgrzymów, którym w duszy Stwórca woła. To nie taniec dla milionów, co zagłusza serca bicie. To jest manifest patronów, co rap traktują jak życie. To jest manifest dla tych, co słyszą głos prawdy. Rafi.
Dla tych, co słyszą.
Rafi. To nie rap dla manekinów, co powtarza pusty slogan. To jest Rafi dla pielgrzymów, którym w duszy Stwórca woła. To nie taniec dla milionów, co zagłusza serca bicie. To jest manifest patronów, co rap traktują jak życie. To jest manifest dla tych, co słyszą głos prawdy. Rafi.